To musiało w końcu nastąpić. Nadszedł czas na wielką czystkę. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku biznesowym na tym kanale. Tak, biznesowym. Hech, zabawne. Wielu z was po poprzednim odcinku pewnie teraz zapytali, jak to biznesowym, przecież zamknąłeś sklep, biznes upadł. No właśnie nie. Rozwalało mnie trochę, jak tam wielu ludzi po prostu wystawiało komentarze po samym zobaczeniu miniaturki, czy przeczytaniu nawet nie opisu, no właśnie, tylko tytułu i później mi pisali w komentarzach, że o, współczutki, o, smuteczek, o, jakiś żal. Nawet moi znajomi do mnie pisali, że kurde, co się stało, że biznes padł. Sklep to nie firma. W Olkuszu robimy garnki, emalia i często tam zamykają sklep, bo się nie opłaca, ale firma produkuje dalej. Sklep to nie firma, firma działa, sklep nie działa. Czego nie kumacie? I to stacjonarny tylko. <laughs> Także mam nadzieję, że sobie już to wyjaśniliśmy. Ale moi drodzy, teraz bardzo ważna rzecz. Miał być cały kwiecień biznesowy. No i tak, moi drodzy, no i tak. Po trochę słabszym marcu ze sprzedażą wiadomych powodów za wschodzie, ta sprzedaż była trochę mniejsza, w kwietniu w miarę to znowu ruszyło, jakby tego czasu znowu jest mniej. Niemniej postanowiłem, że muszę zrobić na firmie tak zwaną czystkę. Z czym się wiąże czystka? No to po kolei. Jak wiecie, ja w miksach dosłownie tonę. Słuchajcie, tu już tak naprawdę nie do końca, znaczy teraz to i tak posprzątałem, jest już gdzie stopę postawić. Natomiast tu już faktycznie nie ma miejsca na żaden nowy miks. No jeżeli oglądacie mnie stale, jeżeli nie, to zachęcam serdecznie do zostawienia subskrypcji, byście byli na bieżąco. Wiecie, że no tak naprawdę mam jeszcze miksy z samego początka istnienia firmy, czyli praktycznie 3 lata. Tych miksów nie do końca kończę, zawsze coś jest. No i to powoduje to, że jestem już dosłownie zakopany tymi miksami, tak że nic innego nie pomieszczę. Jeżeli myślicie, że to wszystko, to jeszcze jest na zapleczu, ale o tym zaraz. Postanowiłem więc przeprowadzić akcję pod tytułem Czystka. Z czym ona się wiąże? Z tym, że no w sensie będę czyścił miksy. Nie myślę, że to jest akcja czystka jak za Starej Republiki, w sensie no w Gwiezdnych Wojnach, nie? Że teraz będę wychodził i zabijał Jedi. Nie, to jest inna czystka. Tu po prostu chodzi o czystkę, że będę teraz, moi drodzy, czyścił firmę z miksów. I mianowicie polega ona na tym, bo mój główny problem, kiedyś o tym mówiłem na innym filmie, jest taki, że często mam, wiecie, zrobione 3/4 miksa, przychodzi mi wtedy nowy miks i ja wtedy zostawiam stary miks i rzucam się na nowy. Dlaczego? Ponieważ w nowym są uber ciekawe zestawy, stary już ma nudne zestawy i tak to wygląda od zarania dziejów mojej firmy. I z każdego miksa 30%, 30%, 30% i to, co tu widzicie, to jest wszystko pozostałości 30% i to mi tak zostaje i zostaje, zostaje, się coraz bardziej zakopuje. Teoretycznie powinienem to zmieszać, sprzedać na kilogramy, czy rozdzielić na części, czy w ogóle jakoś pchnąć jako miksa miksa, ale Nie, bo ja taki nie jestem. Ja jestem taki, że do końca będę miksa męczył, też o tym kiedyś mówiłem, do najmniejszego polibaszka będę go, prawda, no kończył. W związku z tym te miksy tak działają, nie mam już miejsca na nowego i podjąłem decyzję, że robię teraz czystkę. Czystkę, która polega na tym, że zabieram się od pierwszego i idę wzwyż. Dopóki 100% nie skończę pierwszego, dopóty nie chytam drugiego. Dopóki drugiego, dopóty trzeciego i tak dalej, i tak dalej. W tym czasie powstrzymuję się od kupowania nowych miksów, bo czysto fizycznie ich nie pomieszczę. Więc zobaczymy, moi drodzy, teraz z czym będę miał do czynienia. Zapraszam Was do miksów. O, ja mamy tutaj kawał historii przedstawiony, bo tu dosłownie spotykamy się z pierwszym miksem zakupionym jeszcze w grudniu 2018. Tak. Jak widzicie, trochę tutaj figurek jest. Niech Was western nie myli, że pójdzie na sprzedaż, bo on tak, do Fortu Loredo cały czas czeka, który niestety miał dość dużo braków, ale jego nie odpuściłem. Dość dużo braków miał również ten tutaj helikopter. Nie wiem, on chyba nawet miał recenzję, bo jest nakręcony na pewno u mnie na kanale. Od niego jest też to autko i po prostu bujam się tutaj z czymś takim, że mam taki pojemnik jeszcze z pierwszego miksa i on leży. Nie tylko Loredo z niego jest, bo jeszcze z niego jest chociażby o tutaj ten zestaw, który 2-3 braczki jeszcze posiada i będzie kompletny. No i muszę go po prostu pokończyć, wiecie, z tego też trochę ciekawych elementów powyciągam, bo tutaj już zestawów nie szukam, nie? Tutaj już jest wszystko zrobione, natomiast muszę go porozdzielać na elementy tego, to zapomnijcie dokładnie zestawu też do skończenia, typu tego, elementy. O, to jest ciekawy, z jakichś ciufci, z jakichś pociągów, mega stary, to czuć, że elektronika, nie wiem czy działa, wiecie w ogóle co to jest, bo ja tego kiedyś nie mogłem zidentyfikować, byłbym wdzięczny. Tutaj były próby jeszcze jakieś odbudowania, ale zdecydowanie zbyt tych braków było więcej. Mam zasadę, że jak braków jest powyżej 20%, to już się nie bawię, to już jest zbyt ciężkie. Ale tak jak mówię, zdecydowanie tutaj dużo elementów jeszcze jestem w stanie powyciągać, powystawiać na Allegro po prostu i jeszcze na tym w jakiś sposób zarobić. No a uszkodzonych nie. Także mamy tu do czynienia z pierwszym miksem, gdzie faktycznie poza Loredo i tam dwoma zestawikami, do których muszę dociągnąć figurki, reszta idzie na części, a reszta pójdzie tu, skąd sprzedaję na kilogramy, albo rozdzielam do moich pojemników, skąd dobieram sobie braki. Także nawet siedzę na pierwszym miksie, ale siedzę też przede wszystkim na miksie drugim. A miks drugi to ten, który możecie, znaczy już nie możecie, bo sklep jest zamknięty, ale mogliście zobaczyć zaraz po wejściu do sklepu po prawej. To wszystko to jest tak zwany miks drugi. Tutaj gdzieś odbudowałem już powoli, w czasach to jest w ogóle, bo tak, to on był kupiony na początku fizycznej mojej działalności. Czytajcie w latach 2019, czerwiec, lipiec. I wtedy na przykład często miałem tak, że od razu odbudowywałem zestawy, a nie jechałem z listy bricklinkowej, co okazało się później finalnie błędem. Jednakże tutaj, no tutaj spokojnie jeszcze z 10-15 dużych zestawów będę miał. Zresztą spójrzcie, jakie tam jeszcze ilości klocków są. Zresztą tutaj też to wszystko, to są właśnie klocki z tego miksa. To jest właśnie też miks, gdzie on był bardzo duży, bo to był jeden z tych hauli, tam ponad 50 kg go było.
I ten miks mnie po prostu znużył, bo no po prostu nie, jakby zrobiłem 35 kilo, kurde, to jest ogromna ilość i po czym stwierdziłem, że bez jaj, tym bardziej, że wszedł mi kolejny, ten miks mnie po prostu znudził, tym bardziej, że to już zestawy, tak jak widzicie, takie stare statki pozostawały, czy ci tacy rycerze, nie za specjalni, tam były jakieś nadzieje na jakieś jeszcze strażaków, ale okazało się faktycznie fizycznie, że nie. No plus oczywiście tutaj mam jeszcze pojemnik, z którego też będzie dużo na elementy sprzedaży ciekawych elementów. No ale trzeba to po prostu skończyć. To będzie miks numer 2, z którym się będę mierzył. Ho, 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 miks numer 3 to jest dopiero ciekawa historia, moi drodzy. Miks numer 3 zakupiony pod koniec 2019 roku. To około 15 kilo klocków. I ten miks nie jest w ogóle, w ogóle ruszony. Dlaczego? Może wam zaraz zaprezentuję trochę, ale przede wszystkim pozwolę też sobie opowiedzieć. Tu mam nadzieję, że mi się nic teraz nie rozsypie. Pozwolę sobie to położyć na kolanach. Zresztą kogo ja się pytam, sam chyba siebie. Jak widzicie, jest to miks złożony z Chimy, z City i właściwie niczego więcej. Co za tym idzie, miks kupiony w 2019 składał się głównie z zestawów, no te były pierwsze, ale tam było dużo City z 15, 16 i 17. Sami rozumiecie, w 2019 zestawy z 17, 15 i 16 też wciąż były do kupienia jeszcze w kartonach, jako gotowe zestawy pozamykane i tak dalej. Biznes był to średni, bardzo mnie to, bo mi kupiłem całkowicie w ciemno, bardzo mnie to, kurczę, zdenerwowało, zdenerwowało to może też ze słowa, ale po prostu no gdzieś odepchnęło i stwierdziłem, że miks rzucam w kąt, bo mi się go nie chce jakby robić, tym bardziej w tym czasie wleciał mi kolejny ciekawy miks, no i po prostu rzuciłem go i wiecie, minęły 2 lata, teraz zdecydowanie zestawy z 2013, 14, 15 pójdą prędzej niż w 2019. No i on sobie tutaj po prostu czekał kilka lat, po prostu sobie leżał, ale tak, to jest ewenement, ponieważ to jest jedyny całkowicie nieruszany przeze mnie miks. Jedźmy dalej. Tutaj mamy ciekawego miksa, zresztą to jest miks, z którym tak naprawdę pracowałem w zeszłe wakacje i on faktycznie jest bardzo mocno skończony, bardzo mocno, jednakże jeszcze z 5-6 zestawów ja z niego wycisnę. Chociażby to sterowane autko, kurczę, moje marzenie, które zestaw, który chciałem sobie zostawić, finalnie jednak odpuściłem, jednak pójdzie na sprzedaż. Tutaj chociażby też taki starusieńki, mały, mały, ale starusieńki zestawik będzie, żeby wam coś jeszcze zobrazować. Czy kojarzycie takie plejty zaokrąglone? No właśnie, płaski plejt zaokrąglony. Moi drodzy, tu będzie kilka w ogóle zestawów z lat 70. Taki pierwszy w ogóle western, oj, dużo by gadać. Natomiast faktycznie też jeszcze trochę kloców tu zostało. Mówię, z nim pracowałem w wakacje, przestałem. Dlaczego przestałem? Bo wleciał mi kolejny miks. Miks, który możecie doskonale kojarzyć, miks, który miał rozbić bank, miks, który się okazał finalnie i tak najlepszym miksem w historii przystani klocków, bo ja go kupiłem za mniej niż 1000, same figurki tutaj były warte z 5-6 tysięcy, A jeszcze mamy masę elementów. Jak widzicie, tutaj przygotowałem sobie elementy, które zresztą systematycznie na sklepie wystawiam teraz. I figurki, i elementy. Systematycznie teraz wystawiam. Natomiast klocki generalnie właśnie poszły tam na sztuki, bo to nie miało najmniejszego sensu. Zbyt dużo tutaj było braków, to było po 30-40% braków. Nie, nawet jak tu był lotr, nie. Jedynie co to tam zostawiłem pojemnik z Bionicli, który no po prostu Bionicle w miarę są kompletne. Tam brakowało po jednym, dwóch elementów, więc tam to dozbieram. Bionicle czekają na zrobienie. No właśnie, pewnie teraz powiecie, że ciekawie, że mówię o Bioniclach, bo gdzie jest ten duży mix Bionicle? On cały czas jest na strychu i stamtąd absolutnie nie zejdzie. Praca z nim zdecydowanie opadła. Myślałem, że go sobie tam pięknie rozłożę na tyle, ile się da i będę go faktycznie szybko siup, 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 siup robił. Nie da się, jakoś muli mnie bardzo ten miks, dodatkowo jak jest zima, na strychu mam bardzo zimno, nie ukrywam, właściwie jak jest na polu 0, to na strychu mam 2-3 stopnie, w związku z tym ja tam wychodzę dorywczo, na przykład dwa razy w tygodniu po pół godziny, cyk, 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 szybko jakiegoś innego zbiorę i lecę dalej. Poza tym ta liczba klocków jest tak przytłaczająca, że nie mam siły jakby do tamtego miksa do końca, bo naprawdę często się długo tego klocka szuka. Nie wiem, jaką musiałbym mieć przestrzeń, by go sobie pięknie rozłożyć, by szło to szybko. Gdybym pewnie poświęcił całe 70 metrów kwadratowych na tamtego miksa, rozłożył go na 70 metrach, to pewnie szłoby mega szybko. Nie mam jednak takiego metrażu, więc muszę sobie radzić jak jest. Niemniej wiedzcie, że mix, o którym tu mówimy, mix Bionicle, mix ze strychu, nie zalicza się do tej czystki. On gdzieś, go jak skończę do końca roku, to będzie chyba dobrze. Chociaż też będę chciał nad nim trochę więcej popracować. Jest lato, jest cieplej teraz tam na strychu i w ogóle przyjemniej, wcześniej wstaję, bo jest wcześniej jasno i tak dalej. Więc się postaram, nie? Natomiast go tutaj nie liczę do czystki. Firma to jest czystka jakby. A teraz, bo to nie jest koniec. Bo jakiś czas temu robiłem wam przecież przegląd tutaj, co się dzieje na firmie. To opakowanie się nie liczy i zapomniałem, że mam przecież jeszcze jednego miksa, tak zwanego miksa z lasu. Miksa, który co prawda nie jest zbyt duży, no ale jest. No ale mimo wszystko tutaj czeka. Ma on, jak widzicie, posegregowany już jest tu na kolorki wszystko. Tu ma trochę lekko napoczętych zestawów z tego, które mi zdecydowanie ułatwią. Nawet jeden tam będzie taki, o tutaj gotowiutki z opakowaniem, z instrukcją, tylko też są duże braki dość i tam jeszcze z potem. Także zapomniałem przecież, że jeszcze tutaj mam, kurczę, jednego miksa na zapleczu, także jak widzicie, autentycznie nie mam tutaj miejsca już na firmie. I tak teraz uprzątnąłem, bym mógł sobie tutaj chodzić, jednakże jest ciężko, jak widzicie, mam szlaki normalne, którymi muszę chodzić. W związku z tym czystki tej po prostu potrzebuję i jeżeli przyjąłbym jeszcze jednego miksa, to już nie miałbym go kompletnie gdzie tu pomieścić. Poza tym chcę sobie wprowadzić nową rutynę na firmie. Tak jak mówię, no tutaj były zmiany z tym zamknięciem sklepu, rezygnacją z Bricklinka, nie bez powodów. Chcę sobie zrobić nową zasadę, gdy już skończę czystkę. Jest jedna zasada. Jeden miks naraz. Dopóki nie skończę miksa 100% do końca, nie ma czegoś takiego, że go odkładam na bok, że go rzucam. Nie.
Miks kolejny, miks numer 2 mogę chwycić dopiero w momencie, gdy miks numer 1 będzie 100% skończony. Zamierzam sobie tutaj zrobić jeden stół, być może nawet dwa, tutaj wzdłuż dobrego światła, gdzie będę rozkładał te miksy do tych pojemników, których będę miał całkiem sporo, zresztą tam się już pierwsze zwalniają, gdy sobie to wszystko porobię i po prostu będzie miks robiony i dopiero gdy go skończę, chwytam miksa kolejnego. Nie znaczy to oczywiście, że nie będę skupował miksów, bo będę skupował miksy, oczywiście do jakiejś tam zasady, jednakże nie będę ich ruszał. I zasada ma być taka, że minimum, jak mam 70% zrobione tego miksa pierwszego, już drugi musi być zamówiony, moi drodzy. Nie, minimum. Natomiast oczywiście pewnie będzie tak, że i tak finalnie będę miał po 5-6 zamówionych non-stop w kolejce, ale nie ruszam ich, dopóki nie skończę wcześniejszego miksa. I to jest moja zasada, która ma znów usprawnić moją pracę i spowodować, by takich zatorów jak teraz tutaj nie było. Ciekawe, że mówię Zator, bo właśnie powoli wjeżdżam w góry i będę jechał przez miejscowość Zator i stąd też nagrywam w takich warunkach rano. <laughs> Sorry, nie mogłem poczekać na lepsze światło. Moi drodzy, zostańcie tutaj, zostawcie suba i w kwietniu obiecuję, że w kwietniu i maju i w ogóle teraz będzie więcej, bo będę wam pokazywał, jak ta czystka przebiega. Nie z codziennych, to nie będzie daily, bo też bez przesady, ale myślę, że z dwie spokojnie tygodniowo, zamiast jednej będą dwie, może czasem trzy biznesowe odcinki będą wpadały z czystki i będę wam po prostu pokazywał, co tutaj jeszcze na firmie się dzieje. Dzięki, że byliście dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!